Przez wrzosowisko. Marie spała długo. Kiedy się obudziła, pani Medlock kupiła na jednej ze stacji koszyk ze śniadaniem, w którym były kurczęta, wołowina na zimno, chleb z masłem i gorąca herbata. Deszcz jeszcze się nasilił, więc wszyscy pasażerowie czekający na stacjach poubierani byli w gumowe peleryny, lśniące i ociekające od deszczu. Konduktor zapalił lampę w wagonie, a pani Medlock rozkoszowała się swoją herbatą. Podjadła solidnie, po czym sama zasnęła. Marie zaś siedziała, przyglądając jej i jej kapeluszowi, który niedbale zsunął się na prawe ucho właścicielki, aż wreszcie ona ponownie usnęła, wtulona w kąt wagonu i ukołysana jednostajnym biciem deszczu o szyby. Było już zupełnie ciemno, kiedy się ocknęła. Dotarło do niej, że pociąg stoi na stacji, a pani Medlock nią potrząsa. No ależ panienka spała! Wykrzyknęła. Teraz już pora się budzić, jesteśmy w Wajte, a jeszcze długa droga przed nami. Marie wstała i usiłowała rozkleić zaspane powieki, podczas gdy pani Medlock zbierała pakunki. Dziewczynce na myśl nie przyszło pomóc jej w tej czynności, gdyż w Indiach tubylcza służba zawsze wszystko za nią robiła i było to dla niej zupełnie naturalne, że ktoś ją obsługuje. Była to jakaś mała stacyjka, na której nikt prócz nich nie wysiadł. Naczelnik stacji zaczął rozmawiać z panią Medlock w szorstki, ale życzliwy sposób, wymawiając wyrazy dziwnie rozwlekłe, co jak później Marie stwierdziła, było typowe dla mieszkańców Yorkshire. Co to, już pani z powrotem i przywiozła pani tę małą? A no tak, to ona, odparła pani Medlock w taki sam sposób, wskazując ruchem głowy Marie. Jak tam żona? Ano nieźle. Powóz czeka tam po drugiej stronie. Powóz istotnie stał przed stacją. Marie spostrzegła, że jest wykwintny, tak jak i służący, który pomógł jej przy wsiadaniu. Jego długi gumowy płaszcz i nakrycie głowy lśniły i ociekały od deszczu, jak wszystko wokół bez wyjątku, nie wyłączając grubego naczelnika. Kiedy służący zatrzasnął drzwiczki i usiadł obok Stangreta na koźle, dziewczynka umościła się w wygodnym, miękkim kąciku, lecz senność zupełnie jej przeszła. Siedziała, wyglądając oknem i pragnąc zobaczyć cokolwiek na drodze wiodącej do owego dziwnego domu, o którym mówiła pani Medlock. Marie nie była lękliwa i nie to, że się bała, lecz czuła, że w domu mającym 100 zamkniętych pokoi i stojącym na krańcu wrzosowiska mogą dziać się różne rzeczy. Co to jest wrzosowisko? Spytała nagle panią Medlock. Niech panienka wygląda oknem. Za jakieś 10 minut sama zobaczy, odparła kobieta. Będziemy jechali 5 mil wrzosowiskiem, zanim dotrzemy do domu. Wiele panienka nie zobaczy, bo noc ciemna, ale coś tam da się dostrzec. Marie nie zadawała więcej pytań, tylko przyczaiła się w swym kąciku, wpatrzona uparcie w okno.
Latarnie powozu rzucały na drogę smugi światła, co pozwoliło jej dostrzec zarysy otoczenia. Po opustoszeniu stacji przejechali przez małą wioskę, gdzie zobaczyła białe domki i światła w obrzeży. Później minęli kościół, probostwo i domek z rodzajem witryny, w którym widniały zabawki, słodycze i rozmaite przedmioty na sprzedaż. Później wyjechali na trakt i Marie ujrzała żywopłoty i drzewa. Potem długo nie było nic godnego uwagi, w każdym razie Marie wydawało się, że trwa to wieczność. W końcu konie zwolniły, jakby wspinały się na wzgórze i zdawało się, że już nie ma ani żywopłotów, ani drzew. W każdym razie Marie nie mogła dostrzec niczego prócz nieprzeniknionej ciemności po obu stronach. Pochyliła się naprzód i przytuliła twarz do szyby, kiedy naraz powóz podskoczył. No, teraz to już na pewno jesteśmy na wrzosowisku, powiedziała pani Medlock. Latarnie rzucały trochę światła na nierówną, kiepską drogę, która była jakby przecinana krzakami i czymś nisko rosnącym dookoła, co kończyło się gdzieś na krańcu horyzontu. Zerwał się wiatr, który dziwnie szumiał i zawodził. Czy to morze, czy co? Spytała Marie swoją towarzyszkę. Nie, to nie morze, odparła pani Medlock. Ale też nie pola ani góry, tylko całe niekończące się mile dzikiego pastwiska, gdzie nic nie rośnie prócz wrzosów i gdzie nic nie żyje prócz dzikich kuców i owiec. A jednak czuję, że to mogłoby być morze, gdyby była woda, powiedziała Marie. Wydaje takie odgłosy jak morze. To wiatr, który jęczy w zaroślach. Dla mnie to dzikie i posępne miejsce, choć mnóstwo ludzi je lubi, zwłaszcza gdy wrzosy kwitną. Jechały tak coraz dalej w ciemności, choć deszcz ustał, zastąpił go silny wiatr, który świszczał i wydawał inne ponure dźwięki. Droga prowadziła to w górę, to na dół. Kilka razy powóz przejeżdżał mostki, pod którymi szumiały wezbrane wody strumieniami. Marie miała wrażenie, że ta jazda nigdy się nie skończy i wielka zimna wydma to ciemny ocean, a ona przeprawia się przez niego wąskim pasem lądu. Nie lubię tej wydmy, powiedziała sobie w duchu i mocniej zacisnęła cienkie wargi. Konie pięły się w górę drogi, gdy Marie dostrzegła światełko. Pani Medlock również je zobaczyła i odetchnęła z uczuciem wielkiej ulgi. Nareszcie! Zawołała. To światełko w domu stróża. No, za chwilę napijemy się gorącej herbaty. Była to dziwna chwila, bo powóz po przejechaniu bramy parku musiał przebyć jeszcze dwumilową aleję, nad którą szpaler drzew, niemal w zupełnym stykających się konarami, tworzył jakby długie, mroczne sklepienie.
Wyjechali wreszcie spod tej ciemnej kopuły na jaśniejszy podjazd i zatrzymali się przed długim, niskim budynkiem o nieregularnych kształtach. Początkowo Marii zdawało się, że cały dom jest ciemny i dopiero gdy wysiadła, dostrzegła słabe światło w jednym z okien na piętrze. Ogromne i masywne drzwi wejściowe zrobione były z dębowych, fantazyjnie rzeźbionych desek nabijanych grubymi żelaznymi ćwiekami, a oba skrzydła drzwi były zamykane na żelazne sztaby. Wrota te prowadziły do wielkiego holu, który był tak słabo oświetlony, że Marie nie zamierzała tracić wzroku na przyglądanie się starym portretom kobiet i mężczyzn w pełnych zbrojach. Gdy tak stała na kamiennej posadze ogromnego pomieszczenia, niczym bardzo drobna, niepozorna czarna figurka, czuła się tak nic nieznacząca, osamotniona i dziwna, jaką była w istocie. Za lokajem otwierającym im drzwi pojawił się ubrany bez zarzutu chudy, stary człowiek, który rzekł zachrypniętym głosem. Mają pani zaraz zabrać do jej pokoju. Pan nie chce dzisiaj widzieć, a rano wyjeżdża do Londynu. Wedle życzenia, panie Peter, odezwała się pani Medlock. O ile wiem, czego chcą ode mnie, z pewnością to wykonam. A czegoż to od pani chcą, droga pani, rzekł Peter. Jedynie tego, aby pan miał zupełny spokój i by nie widział tego, czego nie chce widzieć. Potem poprowadzono Marie Lennox szeroką klatką schodową, długim korytarzem i znów w górę po kilku stopniach i kolejnym korytarzem i jeszcze jednym korytarzem, aż pod drzwi prowadzące do jej pokoju, gdzie zastała ogień na kominku i kolację na stole. Pani Medlock oznajmiła bez ceremonii. No to jesteśmy. Ten pokój i sąsiedni przeznaczone są dla panienki i muszą jej wystarczyć. Proszę o tym nie zapomnieć. W ten oto sposób panna Marie stała się mieszkanką dworu Misselthwaite i chyba nigdy w życiu nie czuła się tak prawdziwą kapryśnicą, jak w tej chwili.